Witam serdecznie, kochani, zapraszam na przegląd sklepowy do KIK. Pooglądamy sobie dzisiaj dekoracje do domu. Zobaczcie, takie półeczki, zestaw 3 sztuk za 45. Tu mamy też ciekawą dekorację, patrzcie, taka do zawieszenia w stylu takim boho. Cena tego to 45 również. Tu mamy takie ciekawe figurki, zobaczcie. One kosztują 19. Tutaj to sobie już oglądaliśmy takie latarnie morskie. Świeczuszki, nie pamiętam, czy widzieliśmy. Ładne te świeczki. 8, 9 zł. Różne obrazki do zawieszenia, mniejsze, większe. Te są po 12. Tutaj mamy większe za 17. Słonik z trąbą do góry, na szczęście. Cena tego słonia to 9 zł. Kubeczki, chociaż kubeczki wydaje mi się, że już patrzyliśmy. Takie jak żyrafa. Te są w cenie 12. Tu mamy jeszcze taką zebrę. Złota zebra. A tutaj są kubeczki takie panterkowe, przepiękne. No i jesień jest, zobaczcie, jest jesień. Jesień w Kiku. Tu mamy takie do zawieszenia na drzwi ozdoby jesienne, welcome. I one są w jakiej cenie? Już Wam mówię. One są za 30. Serwetki też fajne, patrzcie, z takimi krasnalami. Za 7 zł. Tutaj mamy też za 7, a tutaj są mniejsze takie, o. Te mniejsze kosztują 5 zł. Tu mamy takie, tu jeszcze są takie do wyboru z dyniami. Także jesień już tutaj w pełni widzę. Patrzcie, jakie fajne talerze. Takie płaskie talerze kosztują 19 w kształcie liścia. Tu mamy taki bardziej rudy kolor. I dynie. Dynie ozdobne. Takie ceramiczne za 8 zł. Tu śmieszne też takie, zobaczcie, grzybki, grzybki dziadki. <laughs> 9 zł. A tu zauważyłam poduchy jesienne. Patrzcie, poduchy są w cenie 25 zł. Takie i takie w liście. Tutaj mamy z kolei kształt taki bardziej prostokątny za 40 zł.
I tutaj różne jeszcze są dynie. O, tu jeszcze jest grzybek taki. Grzybek 9 zł. Tu jest dynia ozdobna do postawienia za 12. Co tu jeszcze jest? Takie malutkie dynie za 5 zł. Białe też są. I świeczuszki. Świeczuszki są w cenie 8 zł. Takie o. I zobaczcie, jakie śmieszne pudełka prezentowe w kształcie kapibary. One są za 12. Tu jeszcze takie świeczuszki, jakie ładne. Tutaj w kolorze złotym. Te w kolorze złotym kosztują 19. Ładnie wyglądają, a zapach? No delikatny, przyjemny zapaszek mają. I jeszcze są inne. Tutaj mamy takie perłowe jakby. Trochę kolor się mieni. Też za 19. I też przyjemny zapach. Jeszcze zobaczymy, jaką tutaj mamy biżuterię. Kolczyki, zestaw, zobaczcie. Za 9 zł taki zestaw. Mniejsze, większe. Tu jakieś serduszka mamy za 9 zł. Kółeczka też bardzo fajne. Też 9 zł, takie grubsze. Co tu jeszcze jest ciekawego? Takie nausznice, zobaczcie, zestaw nausznic za 9 zł, albo takie. 4 sztuki. Tu mamy zestaw kolczyków za 15. No nie chce nam się wyostrzyć, niegrzeczna kamerka taka, widzicie? Tutaj mamy jeszcze takie do wyboru. I te są za 15 też. I taki zestawik. A te wyglądają jak pierogi, zobaczcie, te pierwsze. <laughs> Takie pierożki. 15 zestaw, 15 zł taki zestaw. Za 9 takie wiszące, też fajne. O, i jeszcze mamy srebrny też w kolorze srebrnym. Też zestaw za 9 taki. Tutaj mamy też z tymi pierożkami śmiesznymi. Za 15 tutaj serduszka takie za 9. Także, o, zobaczcie, jaki naszyjnik jest. 5 zł kosztuje taki kwiatuszkowy. Tu mamy serduszko 9 zł. Albo takie za 5.
Łańcuszek ładny w kolorze srebrnym. Taki zwykły, gładki, o. 9 zł. W Kiku są też walizki, patrzcie. Tu mamy taką mniejszą, bardziej kabinową walizę. I ta kosztuje 250. Tu jest za 180, taka w kolorze takim szampańskim. Tu jest troszkę większa. I ta trochę większa kosztuje, słuchajcie, 300. No, także ceny takie dosyć duże, wam powiem. I taka największa walizka, 20, jak to jest? 25 kilo. I ona kosztuje 350 zł. Jeszcze mamy trochę lata też, zobaczcie, miseczki takie, ale chyba wydaje mi się, że już na nie patrzyliśmy. One są po 9. Tu jakie malutkie miseczki białe, zobaczcie, takie o. Czasami do czegoś też przydatne. Takie malutkie są za piątkę. Tu z kolei mamy trochę większe, o, taka biała na przykład. Ona kosztuje 9 zł. Te są fajne, patrzcie, takie o miseczki. Tu jeszcze z takim wzorem w środku. I te są po 15. Tu jakieś stoliki są, patrzcie też. Stoliki po 45 zł. Ten dół jest metalowy, może być czarny lub biały. No takie raczej nie za wysokie. Może być jako podstawka pod jakiegoś kwiata, pod roślinę albo taki malutki stolik kawowy. A to jest chyba na wannę, o ile się nie mylę. Zobaczcie, taka tacka na wannę. Ona kosztuje 30 zł. Taka chyba bambusowa to jest. Tu zobaczcie, jakie śmieszne do sprzątania. <laughs> One kosztują 9 zł. 9 zł. Mamy biedronkę, mamy pszczółkę. O, jakie śmieszne. Zobaczcie, jakie fajne, sprytne, wysuwane sitko. Może posłużyć jako durszlak, jako cedzak, jako no taki pojemnik do mycia owoców, załóżmy. 15 zł. Tu jest, widać, że to jest wysuwane po prostu i może być białe lub czarne. I różne zabawki, legowiska dla zwierząt, podkłady takie dla szczeniąt. Rozmiar 60 na 40. Aż jestem ciekawa, jaka cena tych podkładów. Tu mamy 12 zł.
Legowiska. Ładne legowiska. 70 zł. Trochę tańsze są niż na początku. Fajne legowisko też. Tu mamy nawet baseny dla psów. Patrzcie, basen za 40 zł dla pieska. Mata chłodząca za 20 też dla pieska. Na upały fajna rzecz. Duży wybór wieszaków, także też Wam polecam. Są i plastikowe, i drewniane. Tu mamy na przykład zestaw wieszaków. Ile to jest sztuk? 8. 8 sztuk za 9 zł. Takie plastikowe, ale wygodne te są, powiem Wam szczerze, bo takie posiadam. Tu z kolei są drewniane, 3 sztuki w cenie 15 zł. Ale są też takie powlekane czymś. Tu są 3 sztuki za 15 też. To są drewniane, ale jeszcze z jakąś taką powłoką. Tu mamy jeszcze takie welurowe, patrzcie, romantyczne. 15 zł takie wieszaczki welurowe. Są różowe, są szare. O. A tutaj z tych plastikowych mamy jeszcze do wyboru białe też, szare. O, i jeszcze tu widzę jakieś, chyba metalowe też powlekane czymś. Metalowe kosztują 9 zł za 5 sztuk. Także wybór jest spory. A ja, moi kochani, już bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że mnie odwiedzacie, oglądacie i serdecznie Was pozdrawiam. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia. Do jutra.